That's the drink talking.
Siemaneczko, jesteśmy w obozie goblinów.
Absolute speak work like you.
Sowodziwiatka już mamy.
Gotta be chosen to hear.
Idziemy sobie teraz do środka, do władców, tak, goblinów.
Like the Oh, come on now. They're just having a bit of fun. Oi! Ain't no party in here.
Ej, tu nie ma imprezy.
We're doing the Absolute's work.
Pracujemy w imię Absolutu.
The mark glows, but you feel nothing in response.
Symbol jarzy się, ale nic nie czujesz. Twoje ilitickie moce są poza zasięgiem, dopóki nie wypoczniesz.
Your illithid power is beyond reach until you rest.
No już użyliśmy mocy, żeby sowodziwiatka tam uratować. Drow, małą audiencję u tego, kto tu rządzi.
You one of those moonrise types then?
Czyli jesteś ze wschodzącego księżyca?
Your kind usually don't deal with Boss Ragzlin and Priestess Gut.
Tacy jak ty zwykle nie zadają się z wodzem Ragzlinem ani kapłanką Kiszką. Pewnie szukasz Mintary.
Guessing you're after Minthara.
Wyglądacie na krewniaczki.
Could be her blood by the looks of you.
Drow, idę na audiencję do Mintary.
<laughs> Audience is right.
Audiencja to odpowiednie słowo.
She's an uppity one and no mistake, but she knows her business.
Zadziera nosa pod samo niebo, ale zna się na swojej robocie.
She's in telling the war chiefs what's what.
Jest w środku, mówi dowódcom co i jak. Słyszałem, że następna rejza to będzie dopiero coś.
Next raid's gonna be a big un, I hear. Bloody racket.
Ktoś tam poziom wbił?
Selûne. As if mingling with a horde of goblins wasn't bad enough.
Selune. Jakby horda goblinów nie była wystarczająco paskudna.
Let's do what we have to do, then get out of here.
Zróbmy co trzeba i wynośmy się stąd. Nie musisz mi tego dwa razy powtarzać.
Good. I wasn't intending to.
To dobrze, bo nie zamierzałam.
I might be we'll pay him a visit in return.
<laughs> Taką posępną nawet lubię.
That'll be some real fun.
My jednak nie idziemy do Mintary.
<laughs>
Chcę wam pokazać, co zrobić z kiszką. A kiszka to oczywiście kapłanka.
Hear the Absolute's voice? Do you feel her inside you?
More vile idolatry. Smells like my stomach here.
I only hear her through you, priestess.
For once, the goblins'
That's
To, czy
decorations are
because she chose me.
chcemy mieć z nami absolutu, czy nie, to jest tylko i wyłącznie nasz wybór.
You're not worthy yet. The one thing I learned down there, don't matter if you're a slave or a king. Now here's somebody special.
No proszę, oto ktoś wyjątkowy.
The Absolute has touched you, hasn't she?
Absolut cię naznaczył, czyż nie?
Priestess Gut needs to touch you too.
Kapłanka Kiszka też musi cię naznaczyć. Wyciągnij ramię, żeby otrzymać znak na ciele.
Hold out your arm so I can mark your flesh.
Dlaczego miałabym ci pozwolić się napiętnować?
Lets the faithful recognize one another quick sharp.
Piętno pozwala wiernym rozpoznawać swoich. Dzięki niemu nikt nie będzie ci robił problemów.
That way nobody'll mess with you. And it's charged with magic.
I jest nasycony magią. Zwykli śmiertelnicy tego nie widzą, tylko my, wyznawcy Absolutu.
Ordinary slobs can't see it. Only us that follow the Absolute. You ready?
Gotowa?
Brace yourself.
Szykuj się, to zapiecze.
This'll sting.
Oczywiście możemy teraz się nie zgodzić, ale my jesteśmy mroczną żądzą, tak? Zawsze chciałam poczuć swąd swojego przypalonego ciała.
Hold still.
Stój spokojnie.
As pain muddles your thoughts, your minds become entangled.
W twojej myśli wdziera się ból, a wasze umysły zespalają się i wtedy pojawia się znajome uczucie.
A familiar sensation.
Ona też nosi w sobie pasożyta.
She too carries a parasite. Darkness seems to swallow the temple, leaving you with a vision of the goblin priestess receiving instruction from a handsome young man, one of the chosen.
Świątynia zapada się w mrok, w otaczającej cię ciemności pojawia się wizja gobliniej kapłanki, otrzymującej instrukcję od przystojnego młodzieńca. To jeden z wybrańców.
The vision dissolves away.
Wizja rozmywa się, znów jesteś w świątyni z goblinią kapłanką.
You stand before the goblin priestess in the temple once again.
Możemy wtargnąć głębiej w jej umysł, a ona oczywiście wtedy wtargnie w nasz, albo po prostu zerwać połączenie. Ja tutaj zerwę połączenie.
Your minds brush against one another, but are swiftly parted.
Wasze umysły muskają się lekko, ale szybko się rozdzielają.
Don't want to get intimate in front of the novices.
Nie chcesz się łączyć na oczach nowicjuszy? Niech będzie.
Fair enough.
Masz w głowie pełno jakichś dziwnych cieni.
Got some weird shadows in your head. Maybe I can help with that.
Być może zdołam coś z tym zrobić.
Us true souls gotta look out for one another.
Jako najwierniejsze musimy sobie pomagać. Myślisz, że możesz coś poradzić na te cienie?
With the Absolute's will, I can fix anything.
Jeśli Absolut tak zechce, to poradzę sobie z każdym problemem.
Let's deal with this in my chapel.
Przejdźmy do mojej kaplicy.
It's private.
Będziemy tam mieć spokój. Sprawy najwierniejszych nie są przeznaczone dla tej halastry.
Don't want this lot interfering with true soul business.
Oi, priestess, we want the mark.
I już wszystkie postacie mają poziom.
Yeah, ain't we good enough for the Absolute?
Zawsze czekam, aż wszystkie zdobędą. Jeżeli którejś brakuje, no to odłączam ją od drużyny i przyłączam. Wtedy przelicza jej na nowo punkty i też zdobywa poziom. Tutaj mamy kolejnego handlarza Zhentarimów. Też sobie podejdźcie i zobaczcie, co tam ma ciekawego na sprzedaż. Ja tu nie będę po prostu przedłużać.
Oi, come here. I ain't waiting around. Ready to clear your head?
Gotowa oczyścić umysł? Tak, gotowa.
Don't want a crowd of gawpers.
Nie chcę tłumu gapiów. Pozostali muszą odejść.
Everybody else needs to leave.
Astarion nie pochwala naszego postępowania. Oczywiście możecie wyjść pozostałymi.
On my way.
Ale ja się tak nie bawię, nie? No, ukrywanie się
All's well that ends not as bad as it could have.
nam nie wyszło.
Ready to clear your head?
Tu teraz wybór postaci. Tak można oszukać system, że tak powiem.
One step at a time.
Czemu Astarion się przesuwa, nie wiem.
They won't see me coming.
Tak, w razie czego zamknę sobie drzwi.
I o co chodzi? Ja po prostu tu zawsze zabijam kapłankę. I nikt się o tym nie dowiaduje. Jakie małe oszustwo, nie? Tak, gotowa.
Smart.
Mądrze, teraz musisz się tylko otworzyć przed Absolutem, a ja zajmę się resztą.
All you need to do is open yourself to the Absolute, and I'll do the rest.
Psionic feelers creep across your mind like a pickpocket's fingers seeking flaws in fabric.
Mentalne czułki badają twój umysł jak palce kieszonkowca poszukujące dziury w tkaninie. Możemy zamknąć umysł albo pozwolić jej pogrzebać. Pozwól jej przejrzeć twoje wspomnienia.
Sifting deeper, she sees the mind flayer holding a wriggling tadpole to your eye.
Szperając głębiej w twoim umyśle, kapłanka widzi łupieżcę umysłu trzymającego wijącą się kijankę przy twoim oku.
And then the vision lurches, and you are looking through her eyes as a tadpole squirms into her skull.
Wtem wizja wiruje i teraz ty, oczami kapłanki, widzisz, jak kijanka wpełza w jej głowę.
Hells!
Na wszystkie piekła! Musimy wydobyć to coś, zanim pożywi się jakąś ważną częścią twojego mózgu.
We need to fish that thing out before it eats any important parts of your brain.
Większość mojego mózgu i tak jest w strzępach. Rób co chcesz.
Don't you worry.
Nie martw się, mam wszystko, czego trzeba, żeby ci pomóc.
I've got everything I need to fix you.
Choć to może być brudna robota.
Might get a bit messy, though.
Możemy zapytać po prostu, na czym tak dokładnie polega twój plan.
It involves you putting your trust in the Absolute.
Musisz zaufać Absolutowi. Tylko tyle.
Simple.
Możemy albo poprosić o trochę czasu, albo jestem gotowa. Daj mi trochę czasu, żeby się przygotować.
Time's the one thing you don't have.
Czasu to ty akurat nie masz. Trzeba to z siebie wyciągnąć natychmiast.
We gotta get this thing out now.
Rób co musisz, po prostu to ze mnie wyciągnij.
You won't regret this.
Nie pożałujesz.
Being a true soul, you know the Absolute don't like to touch nothing unclean.
Jako najwierniejsza wiesz dobrze, że Absolut nie tyka niczego nieczystego.
So drink this.
Wypij, to cię oczyści.
It'll purify ya.
You recognize telltale flecks of werejackal blood.
Rozpoznajesz charakterystyczne płatki zaschniętej krwi szakalolaka.
It's a potion of sleep.
To mikstura usypiająca. To mnie uśpi. Szykujesz jakiś podstęp? Albo jako drow możemy wypić miksturę. Dlaczego? Bo jesteśmy odporni na uśpienie. To samo może zrobić elf.
This could have gone easy for you.
A mogliśmy załatwić to lekko, łatwo i przyjemnie.
Not now, though.
Ale jak chcesz, żeby bolało, to będzie bolało.
I'll tear you to shreds.
Rozszarpię cię. I teraz oczywiście będzie niespodzianka, ponieważ mamy tutaj swoich przyjaciół. Mniam, mniam.
I need to concentrate.
No i co? Atakujemy oczywiście.
There's an illithid parasite in that corpse.
W tych zwłokach jest ilicki pasożyt.
You should take a look.
Powinieneś mu się przyjrzeć.
Have a lot on my mind.
I tak nam będzie podpowiadała nasza zjawa senna.
And, well, in it.
Przeczytajmy, co tu jest. Ten zatracony druid, który tu węszył, to żaden awanturnik ani hiena cmentarna. Powiada, że się zwie Halsin. Paskudne imię w sam raz dla paskudnej gęby. Zamieniłam z nim parę słów, zanim batożnicy wrzucili jego włochaty zad do dołów. Powiada, że coś gnije w nas w środku, we mnie. Mówi, że może pomóc nam pozbyć się tego świństwa. Powiedziałam mu, że od nikogo nie potrzebujemy żadnej pomocy. Nigdy żeśmy nie potrzebowali, a już na pewno nie teraz, kiedy wpadliśmy w oko Absolutowi. To w nim niedługo coś zacznie gnić, w dołach jest sporo zepsutego mięsa i jak go rozpłatamy, to dopilnuję, żeby pożył na tyle długo, żeby robale urządziły sobie w nim gniazdo. Trochę złośliwa, nie? Mamy pasożytka, a kapłanka nie żyje. To by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę. A nie, nie, przepraszam jeszcze. Bym zapomniała rozmawianie z umarłymi. No, z nami nie będzie chciała rozmawiać, ale mamy taką fajną maseczkę. Obojętnie co wybierzemy.
The corpse regards you lifelessly.
Trup patrzy na ciebie pustym wzrokiem. Gdzie trzymasz cenne rzeczy? Oczywiście najważniejsze pytanie, nie? Kaplica zamknięta. Co tu robiłaś? Kapłanka Absolutu. Kto cię zabił? <laughs> Ciekawe, co odpowiem. Heretyckie ścierwo. <laughs> Ale brzydko o nas mówi. Kim jest Absolut? Bóstwo wszystkiego, wszystkich. No i tu możemy jeszcze. Kim jesteś, co ci się stało, skąd pochodzisz? No to skąd pochodzisz? Spuchnięte kiszki mojej matki. Dlatego kiszka.
The spell's power wanes.
Zaklęcie wygasło, nie możesz już zadać żadnego pytania.
You can ask no more questions.
Nie podoba mi się mój wygląd, także go zmienię. No jeżeli chodzi o zabicie kapłanki Kiszki, to możemy to zrobić właśnie w ten sposób. Nikt się nie dowie, nikt nie zauważy. I będziemy mogli nawet umawiać się, żeby atakować gaj druidów razem z goblinami. Nikt nie będzie miał tego nam za złe. No i teraz to już by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmiku.